Zadane są.
Masz mordę kwas, jesteś na liścia, spoko. Najpierw potem pogadamy. Dobra.
No i wykrzyknik play suby na czacie.
Suby na czacie, wykrzyknik play. I będziecie się ścigać o to, kto wygra myszkę. Czajcie, kumacie bazę, ścigacie się kurwa o myszkę. Kumacie czacze. Cza, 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 cza. Dobra, ja tylko wstawię na
Weź po prawo subscriber kliknij.
No, klikam i co?
Chyba git, chyba się to po prostu trzeba kliknąć.
Czemu oni znikają?
Dobra. Nie, oni są dalej. Tylko się niki chowają.
Pisz na wykrzyknik play na czacie.
Jak alta naciśniesz, to chyba będziesz widział niki.
Dobra, piję sobie tutaj najlepszy soczek na świecie, energetyzujący. I dziękuję za dwa nowe suby dzisiaj, które wleciały. Właśnie robimy konkurs dla subów. Będą się ścigali suby tutaj, o. Suby się ścigają o to, kto wygra wyścig kulek. Zajebiste.
Jak coś, to ty się poruszasz normalnie kamerą, WASD myszka i na alcie chyba masz pokazywanie ników.
Okej. No to najlepiej cały czas trzymać ten alt, nie? Żeby widzieć. Czekajcie, tylko dodaję Instastory. Momencik. Piszcie cały czas wykrzyknik play. Chyba wystarczy tutaj raz, nie? Bo to jakby wyścig jest totalnie losowy, z tego co widziałem. Dobra, dodałem. Dobra, wszyscy napisali suby?
Jeden mecz, to jest jeden najważniejszy i kto wygra, wygrywa mychę.
Przypomnę wam, widzowie. Do wygrania jest myszka Xenon 750. Musicie napisać na czacie wykrzyknik play. I taką myszkę suby wygrywają. Co piątek robimy taki konkurs. Chodzi tu o to, że są tutaj takie kulki. I każda jedna kulka, jeżeli wpiszecie wykrzyknik play, to przypisuje was do kulki, na której jest wasz nick, taki sam nick jak macie na Twitchu. I po prostu kulki się ścigają. I który pierwszy nick dolejdzie do mety, wygrywa myszkę. Najbardziej sprawiedliwy konkurs, jaki może być. Dobra, i co, start?
Tak, start.
I jeszcze raz WSAD się poruszam.
Mhm. Shift, Control chyba, Control dół, Shift góra i Alt niki włączasz.
Control dół, shift góra. Okej. Dobra. Może wygram, przyda się. Może wygrasz, kto wie. Zobaczymy, kto będzie najszybszy w tym wyścigu. Go. Hop. Ścigają się. Gdzie tu? Gdzie? Dobra, dobra, dobra. Ej, jak się w dół schodzi? O. Tu są pierwsi ludzie?
Mhm. No kto najdalej, ten najbliżej mety, nie? I może wygrać.
Dobra.
Tylko tu na przykład może wypaść z mapy i jak wypadnie z mapy, to się nie zaliczy win po prostu.
O, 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 kurde, bele, bole. Patrzcie, jak lecą. Łożykowski jest pierwszy, patrzcie.
Głoszykowski jest pierwszy? Nie, Ponczeks. Nikt na niebiesko jest pierwszy, tak?
Nie, nie, nie. To jest po prostu, czy ma zwykłego suba, czy ma ten top 10, nie? Ten first.
Patrzcie, jak Ponczeks Pamiętajcie, że z mapy można wylecieć. Okej, tu zwolnili. Tam z tyłu jest gromada, widać, ale to się może zmienić, pamiętajcie, bo oni tu się spowalniają.
Tak, mogą dogonić, bo tu blokady są.
Tutaj też jakieś przeszkody są. Vitolo tutaj nadgonił. Zobaczcie, Vitolo był na końcu, już nadgonił. Vitolo, <laughs> ja widzę, że uperka się uczył. Dobra. Zwolnili znowu. Czipsol na prowadzeniu wyszedł. Baranik zawsze jak zwykle z tyłu. Okej, dobra, Czipsol. Dajcie znać, bo to będzie ten wyścig trwa 2 minuty. Możemy zrobić dłuższe, żeby były większe emocje, jak chcecie.
To się może szybciej skończyć, nie?
No zależy kto jak dojedzie.
To w prawym górnym masz rekord świata ogólnie tej mapy.
Minuta 10.
Mhm. A na razie minuta 30 już trwa.
Czyżby Czipsol wygrał? Uwaga? Chyba nam to wszystko wskazuje. Czy Czipsol dojedzie pierwszy do mety? Czipsol wygrał. Pączek byłeś tak blisko. Ale Czipsol wygrał. Teraz kto dalej dojedzie? Vitolo. Tutaj mamy pierwszą trójkę, a tam się chłopaki ścigają, ale Czipsol wygrał gierkę. Więc GG na czacie możesz włączyć dla wszystkich już ten. Tutaj, no, Czipsol wygrał. Pierwszy jest tabeli na prawym górnym rogu. Ale zajebiste to jest, nie? Zajebiste to jest. To jest mega mocne, ale pocieszę was. Jeszcze mam dwie takie myszki do rozdania dla subów. Więc co piątek każdy inny konkurs, więc oglądajcie.
<laughs> Czipsol oddasz, please.
Czipsol, oddasz, please. Gówno. Ej, ale to nie jest gówno. Ja uważam, że to było dużo lepsze, niż te konkursy, co my robiliśmy ostatnio, czyli po prostu nie było animacji losowania, bo tu widzicie, jakie są
Emocje.
emocje sięgają zenitu. No i tutaj macie wynik. Czipsol, minuta 46. No tutaj sekunda dzieliła, niecała nawet. Vitolo troszeczkę odbiegał.
Po prawo masz chmurki takie zielone i